Test wytrzymałości Jaxon Sumato dwanaście. Jedziemy. Test wytrzymałości chińskiej plecionki Octa Braid Power, niby ośmiosplotowej. A tutaj mamy Highest Quality Braid Line, gdzie słowo quality myślę, że jest kluczowe. Na zero i jedziemy. Test wytrzymałości plecionki Konger Kevlon dwunastki. Test wytrzymałości plecionki Mikado Octa Method Feeder, rozmiar czternaście. Test plecion wytrzymałości plecionki Konger Kevlon osiemnastki. Jedziemy. Test wytrzymałości e, dosyć mocnej, jak się okazuje, chińskiej plecionki e, Octa Braid Power ośmiosplotowej. Jednak to quality robi robotę. Tutaj mamy dwudziesteczkę. Zobaczymy, ile się utrzyma. Obstawiam, że dziewięć kilo.
Test wytrzymałości żyłki Trabucco T-Force X P S trzysta dziewięć tysięcznych, czyli można powiedzieć taka trzydziestka.